Przyjechaliśmy do Żor i szukamy dalej naszego domku wymarzonego. No tutaj już są w lepszym stanie niż widzieliśmy ostatnio. Tak na pierwszy rzut oka idziemy się rozejrzeć. No i mamy pierwszy, który mieści się nawet w naszym budżecie, bo niecałe 30 tysięcy kosztuje misiek. To jest salon, stół. Tu jest łóżko jedno, takie można by powiedzieć podwójne. O, i tu są dwa łóżka. A łazienka? Tu? Nie, tu jest schowek. Nie ma łazienki?
Wygląda na to, że nie.
Mamy drugi, trochę droższy. No i ten już będzie miał łazienkę. No misiek, patrz. Tutaj co? Aha, tu są drzwi z tego. Tu będzie pewno sypialnia. Piękny jest. No. Tu jest kamerlik, fajnie.
Aha. Może graty? I tu jeszcze ten.
Też kamerlik, ale no co, on nie ma drugiej sypialni?
Nie.
Dla dzieci znowuż? To zaś mu czegoś brakuje. Ten jest ogromny, już totalnie nie poza naszym budżetem, ale zobaczymy go sobie.
Dobra, tu jest gaz. O, spodoba ci się. Jeszcze zobacz.
Ale on jest też za długi na naszą działkę. Musielibyśmy koncepcję działki zmienić. Fajna sypialnia, duża i tam jest chyba wejście do ubikacji. Czy co tam jeszcze, szafa?
Tu jest jedna łazienka taka. Aha, bo są dwa wejścia jakby. Dobra, tu jest prysznic i ten.
Aha. A tam będzie szafa.
No.
Patrz, nawet toaletka tu jest.
Ale zadbane są, nie?
Dobra. Ładne są, zadbane są tu domki. O, i tu są dwójki właśnie, widzisz?
No.
Tak jak w tamtym. Ale pięknie. Kuchnia jakby osobno.
O, i tu znowu jest łazienka, następna, druga.
I piękny salon duży. O, ja cię kręcę. No, ale kosztuje ponad około 60 tysięcy, nie misiek? No i jest długi. Musielibyśmy go wzdłuż działki, a nie w poprzek. A zobacz, jakie piekarniki ma nawet, patrz.
To dlatego mówię, coś za coś. Ten, kosmos.
No fajne są tu domki, bardzo fajne. Następny też poza naszym budżetem jakby planowanym.
Aha. Dobra, tu są korki i ten.
Jedna. Sobie zobacz. Tu jest jedna.
Sypialnia tu jest? Aha, czyli jedynka.
Tu jest podwójna.
Tu dwójka. Tu będzie wejście do łazienki.
Tam są trochę zacieki, ale...
O, tu jest jedynka kolejna.
No to widzisz.
Czyli trzy patrz, dzieci by miały osobne pokoiki wtedy.
No. To jak to jest z klimatyzacjami w tym?
Tu. Tu jest łazienka.
Tu jest kibelek.
A tu też jest łazienka.
Aha, i tu jest ten.
Osobno jest łazienka, osobno ubikacja. No to fajnie.
Tu masz prysznic. Czyli to miał pani na myśli wanna.
Kuchnia.
Ale wiesz, ładnie jest.
Ale też fajnie, zobacz, kuchnia jest osobno i potem masz salon.
Mhm.
<laughs> Bardzo fajnie mają te prezentacje w ogóle tu porobione. Super. Tam będzie jakiś kamerlik.
Aha, tam jest śmietnik i ten.
No dobra, wszystkich to ja chyba nie będę nagrywać, bo ten film by godzinę trwał. Także musimy sobie teraz pospacerować.
No.
Ten się mieści w naszym budżecie i kurczę, ma i salon fajny, jadalnię, kuchnię i ma dwie sypialnie z dwoma pojedynczymi łóżkami i z podwójnymi. Tu jest podwójna, tu jest, aha, piętrowe, pojedyncze, no mała, ta jest mała, ale spoko, nie? W sumie ma być do spania.
Ale są dwie te. No.
I on kosztuje 32 tysiące, więc na razie chyba najlepsza opcja. Patrzyłeś na wilgoć i tak dalej?
Nie, nie widać nic. No widzisz, zobacz, to sobie idziesz po tych i zobacz w rogach. Zawsze się w rogach.
No właśnie, no zobacz tu w rogach.
Nie, to jest ze szpachelki, jak tu. Te.
No, ale... I kolorystyka moja, bo niektóre są takie... Z tą kolorystyką ciężko. No, ten za kolory też już ma plus.
Okej. Zobacz. Mysza, tu masz ten.
Co tu mam? Sypialnię?
Tu masz sypialnię.
Dwójeczkę.
Jest miejsca taka w sam raz.
Tam jest co? Ubikacja?
Tam masz kibel z prysznicem.
Ale dziwny prysznic.
No taki...
Taki zaokrąglony.
No tak wykończyli, ale jest okej.
A, aha, to on nie ma jedynki.
No tutaj właśnie.
Tu. Jest! To są dwie podwójne sypialnie tutaj.
No. No.
No to kurde, teraz ten wygrywa. Ja pierdzielę, ja już jestem cała zlana potem. Mamy trzy typy. Jeszcze je oglądamy teraz już tak na spokojnie. Ale jestem cała spocona, zmachana i w ogóle zaraz chyba umrę. Jest taka hica. O Boże. Bartek poszedł się dowiedzieć, jak tu wyglądają kwestie leasingu jeszcze. Bo jeśli przekroczymy budżet, to chyba w leasing będziemy brać. No nie wiem, zobaczymy jeszcze.
Ten, no jeden lekko przekracza nasz budżet, więc nie jest tragicznie. Jeden ciut więcej, jeden się mieści w budżecie, no ale każdy ma jakieś zalety, jakieś wady. No, dobra, idę dalej oglądać. Jesteśmy już z powrotem w Zabrzu, siedzimy sobie w parku, chłopcy karmią gołębie. Przeglądamy jeszcze tu, Bartek działa na <laughs> komórce. Mamy trzy typy w sumie, jeden taki pewniak. W poniedziałek ma być właścicielka, więc się dowiemy, jak tam wyglądają kwestie finansowania, czy mają kredyty, leasingi, czy tylko gotówka i w ogóle, bo ta pani, co tam była, nic nam nie powiedziała w sumie, więc będziemy dzwonić, no i się okaże. Mamy jeden taki top of the top i już się wizualizujemy w nim. I przyjechaliśmy ponownie na naszą działkę, żeby sprawdzić jeszcze, jak my mamy przyłącza do szamba i do prądu, z której strony, żebyśmy wiedzieli, jak w domkach. I przyszliśmy na plażę. Fajnie są przebieralnie już zrobione. Plaża jest fajnie już odgrodzona. Dla dzieci strefa, dla umiejących pływać. I widzę, że tam jest dmuchany plac zabaw. Idziemy zobaczyć, jakie są ceny.
To nigdzie byli? Tutaj na tym?
Jezu, jak mi się to miejsce podoba, a jak tu pięknie pachnie. 40 zł godzina, w sobotę, w niedzielę 50. Mamy już rok szkolny. Przyjechaliśmy sobie właśnie z chłopcami. O, tu Szymek <laughs> w wodzie. Tam Kuba gdzieś biega. Przyjechaliśmy tu z nimi pierwszy raz w sumie, żeby sobie zobaczyli, jak to wygląda. I sobie zjemy zaraz coś. Chłopaki w wodzie siedzą. Tam biega sobie. No. A w ten weekend prawdopodobnie będziemy przewozić już przyczepę. Odstawiliśmy dzieci do domu i przyjechaliśmy do Obi. Musimy kupić kosiarkę, żeby działkę skosić jeszcze przed weekendem, zanim przyjadą z tą naszą przyczepą. I jak już tu jesteśmy, to musimy wejść do Juska, Iska, Isk, Jask, Jusk, whatever. Musimy pościele kupić, bo nie będziemy mieli jak tam nocować. No, sama działka chłopakom się podoba, plaża im się spodobała, także fajnie wszystko sobie obejrzeli. Pierwszy raz tam byli. My od czerwca, Boże, już tyle czasu to wszystko załatwiamy i nic im nie mówiliśmy do ostatniej chwili. Także teraz dopiero byli, zobaczyli i są zadowoleni. Także cieszymy się. Ja wyglądam tak o, po jeziorze, czyli nie wyglądam. No, idziemy na zakupy.
Tam są ręczne kosiarki. Mam kosiarkę dla ciebie. Którą?
Widzę.
Tą, tą. Dzieciom by się podobało, <laughs> sami by kosili. Tu są jeszcze. Dobra, kupujemy prześcieradła, poduchy, pościele i zaraz bankructwo ogłosimy. Mamy wszystkie kołdry, teraz polowanie na poduszki i potem jeszcze to, co się ubiera, poszewki wszystkie trzeba kupić. Wiemy już, że transport domku będzie na poniedziałek jednak, bo padało i żeby tam teren przez weekend wyschnął. A ja siedzę teraz tutaj w szafkach, robię sobie porządki i to, co będę wywozić na działkę, odkładam. Będę musiała to jeszcze pomyć, bo... Ale to już na miejscu. No, bo jak leżało, to się zakurzyło, trochę garnków się wyzbyłam, jakieś tam nalody, pojemniczki. No, na herbatkę, bo mamy dwa takie pojemniki, patery. No i wchodzę tutaj właśnie sobie teraz. Jeszcze tu mam chyba talerze gdzieś na zbyciu. O, tam u góry mam, kiedyś miałam zapas talerzy, całe szczęście, <laughs> bo będę miała wydatek mniej. Na pewno muszę kupić sztućce, jakieś tam blachy i tak dalej. To już sobie od razu robię listę i chyba IKEA mnie czeka. No, część gratów już czeka na wywóz, trochę się tego nazbierało, trochę szafek sobie opróżniłam. Muszę teraz wejść w łazienkę, bo chcę też kosmetyki już sobie takie, nie wiem, jakieś tam żele, mydła, coś tam popakować, żeby też już tam były na stałkę. No, pierwsza część spakowana, gotowa do wywiezienia.
Domek przyjechał. Trochę spory się okazał. Zrzucamy go tutaj na nockę. A jutro pójdzie sobie na działeczkę tą zarośniętą. Także ruszamy z akcją.
Mi się może uda parę ostatnich tam metrów to będziemy tam przeciągniemy po prostu autem.
Domek zrzucony. W środku wszystko jest wybebeszone, żeby w czasie jazdy nie zleciało, ale nic się nie uszkodziło, wszystko w całości pięknie zabezpieczone. Także jutro będziemy wszystko podłączać. No i troszkę roboty jest, bo trzeba pozwozić dużo rzeczy. Ale jest super. Moi drodzy, dzisiaj część druga, ustawianie domku na działce. Dam znać później. Etap pierwszy za nami. Tam w oddali jedzie pan traktorzysta. Zajedzie teraz tu i już będziemy wprowadzać na działeczkę. Jest na miejscu. Działka jest, domek jest. Teraz trzeba sprzątać. Także następna część filmiku jutro.